Ten młody mężczyzna posiada niezwykłe umiejętności pracy z drewnem, które naprawdę zadziwiają. W jego rękach nawet zwykłe ołówki zyskują nieograniczoną wartość. Jego historia zaczyna się od zbliżających się osiemdziesiątych urodzin teściowej. Aby podarować jej coś wyjątkowego, postanowił własnoręcznie stworzyć piękne dzieło sztuki. Nie wydał dużej sumy pieniędzy na drogie i wysokiej jakości materiały, lecz wykorzystał swoją kreatywność i kupił wiązkę kolorowych ołówków, które na pierwszy rzut oka wydawały się bezużyteczne. Ten krok bardzo zaskoczył jego żonę. Pomyślała, że jej mąż oszalał. Kupując tyle ołówków, naraża rodzinę na śmieszność. Żona nie wiedziała jednak, że jej mąż jest ekspertem w pracy z drewnem i człowiekiem o niezwykłym talencie. Młody mężczyzna zabrał się do pracy. Oddał swój nowo kupiony iPhone w zamian za dwadzieścia pozornie bezwartościowych kolorowych ołówków. Zarówno żona, jak i teściowa patrzyły na to z niedowierzaniem i nie potrafiły zrozumieć jego planu. Gdy jednak gotowe dzieło sztuki w końcu ujrzało światło dzienne, wszyscy byli oszołomieni. Nie był to już stos bezużytecznych ołówków, lecz bezcenny skarb. Teściowa uradowana wręczyła mu dużą czerwoną kopertę, nagrodę. Zobaczmy teraz wspólnie, jak ten młody człowiek ukończył ten kreatywny proces. Choć na pierwszy rzut oka wydaje się on prosty, szybko przekonacie się, że jego technika jest naprawdę wyjątkowa. Gdy docieramy do tego etapu, piękne dzieło sztuki jest już ukończone. Choć wideo trwa zaledwie kilka minut, w rzeczywistości chłopak poświęcił aż osiem tysięcy osiemset dwadzieścia sześć godzin, aby je stworzyć. Dlatego powinniśmy wspierać tak utalentowanych rzemieślników. To właśnie wasze wsparcie jest prawdziwą siłą napędową naszej twórczości. Dziękujemy. Czy potraficie ocenić to dzieło sztuki? Jeśli maksymalna liczba punktów wynosi dwieście, ile punktów byście mu przyznali? Koniecznie podzielcie się swoją opinią w sekcji komentarzy. Do zobaczenia następnym razem.